Niech żyje Jezus. Czy nie mówiłem Ci już kiedyś, że gdy tylko staram się nagrywać odcinki o Matce Bożej, zawsze spotyka mnie jakaś trudność? Któregoś razu przestała mi nagle działać kamera, innym razem okazało się, że wypiął się mikrofon i nagrałem film bez dźwięku. Tym razem nie było inaczej. W miniony poniedziałek niestety wystąpił jakiś błąd i film pod tytułem Nie daj się oszukać szatanowi został opublikowany na kanale tylko w połowie. Nie zrażam się tym jednak. Widząc, jak wiele osób chciało go obejrzeć, nie mogę się poddać dziś, więc ponownie publikuję film z serii Poniedziałki ze świętym Maksymilianem z wezwaniem Maksymiliana: Nie daj się oszukać szatanowi. Sam skorzystam z tej chwili i z tego wezwania. Nie dam się oszukać złemu i nie poddaję się. I Tobie życzę tego samego. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Aby przez Niepokalaną wszystkich przyciągnąć do Najświętszego Serca Pana Jezusa. To słowa mojego patrona na Wielki Post, świętego Maksymiliana Marii Kolbe, który zostanie ze mną i na kanale Apostolatu Najświętszego Serca dłużej. Wśród modlitw Rycerstwa Niepokalanej ważne miejsce zajmuje akt strzelisty, o Maryjo bez grzechu poczęta, a także różaniec, czyli broń rycerska. Zwróć uwagę, że w czasie, gdy zakładano rycerstwo Niepokalanej, Matka Boża w Fatimie mówiła pastuszkom o tym, jak ważne jest odmawianie różańca. Wielkie znaczenie wśród modlitw rycerskich odgrywa też akt oddania się Niepokalanej ułożony przez samego świętego Maksymiliana. Rycerstwo podkreśla, że akt strzelisty, różaniec i akt oddania są formami modlitwy rycerskiej, ale nie mogą być tylko odmawiane. Chodzi o to, aby je prawdziwie przeżywać, to znaczy mieć osobisty kontakt z Niepokalaną, a przez nią z naszym Panem. Tak mówił święty Maksymilian Maria Kolbe, aby przez Niepokalaną wszystkich przyciągnąć do Najświętszego Serca Pana Jezusa. A cudowny medalik? Rycerstwo Niepokalanej zaleca, aby go nosić ciągle przy sobie i przy każdej sposobności rozdawać go innym. Jest to znak oddania się Niepokalanej zarówno w nawracaniu, jak i uświęcaniu dusz. Święty Maksymilian Maria Kolbe cudowny medalik polecał jako szczególny środek apostolski. Medalik Niepokalanej niech będzie kulką, którą każdy rycerz Niepokalanej się posługuje. Choćby kto był najgorszym, jeżeli tylko zgodzi się nosić na sobie cudowny medalik, dać mu go i modlić się za niego i przy sposobności dobrym słowem starać się pomału przywieść go do ukochania Niepokalanej Matki całym sercem i do uciekania się do niej we wszystkich trudnościach i pokusach. Nosisz swój cudowny medalik? Przyjrzyj się mu. Na awersie zobaczysz Najświętszą Maryję Pannę jako niepokalanie poczętą, czyli wolną od wszelkiej zmazy grzechu. Kula ziemska znajduje się pod jej stopami.
Stopą miażdży głowę węża. Inwokacja O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, świadczy o wypraszaniu i rozdawaniu łask Bożych przez Niepokalaną. Siostra Katarzyna Labouré, której ukazała się Matka Boża z cudownym medalikiem, zachęcała do częstego odmawiania tej modlitwy, tak samo jak rycerstwo Niepokalanej, utworzone ponad 80 lat po objawieniach cudownego medalika. Czy przyglądałeś się jednak rewersowi cudownego medalika? Składają się na niego trzy motywy: zranione serca Jezusa i Maryi, a ponad nimi litera M z małym krzyżem na podstawie oraz wieniec z 12 gwiazd otaczających dwa centralne motywy. Litera M oczywiście wskazuje na Matkę Bożą. Dwa zranione serca Jezusa i Jego Matki nie zostały umieszczone w tym miejscu dla ozdoby. Misja wstawiennicza Niepokalanej za ludzkością, zobrazowana w wizji trzymaniem w dłoniach kuli ziemskiej, została jej powierzona przez Syna pod krzyżem. To tam w osobie umiłowanego ucznia Jana Niepokalana bierze w swą macierzyńską opiekę całą ludzkość. Nasz Pan prosi swą matkę, aby przez osobę Jana otoczyła tą samą macierzyńską opieką odkupioną przez niego ludzkość, daje nam za matkę swoją matkę. Dwa zranione serca, Jezusa i Maryi, nawiązujące do Golgoty, skąd bierze się kult serca Jezusowego, znalazły się na rewersie u podstawy litery M i krzyża, ponieważ misja Maryi względem odkupionej ludzkości została jej powierzona pod krzyżem. To zjednoczenie matki z synem tak ściśle, że może on jej zawierzyć tak istotną misję w historii zbawienia. Za przykładem świętego Maksymiliana Marii Kolbego zachęcam Cię do noszenia medalika. Ja mam swój, a Ty? Nie dajmy się oszukać szatanowi, mówił święty Maksymilian Maria Kolbe. Jak pomoże nam w tym objawienie przez Matkę Bożą cudownego medalika? Czy rzeczywiście istnieją realne świadectwa działania Matki Bożej i obecności cudownego medalika w codzienności zwyczajnych ludzi, tak jak Ty czy ja? Dla rycerzy Niepokalanej cudowny medalik jest zewnętrznym znakiem całkowitego oddania się Niepokalanej. Ojciec Maksymilian był wielkim propagatorem tego sakramentalium. Miał przekonanie, że przez cudowny medalik Maryja wskazała, jak rozpowszechniać Królestwo Jezusowe. Przez Niepokalaną mamy zbliżyć się do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Pamiętaj, że kolejne odcinki ukazują się na kanale Apostolatu Najświętszego Serca w poniedziałki, środy i piątki. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tym nowym cyklu Poniedziałki ze świętym Maksymilianem. Już w najbliższym odcinku opowiem Ci o kilku świadectwach Matki Bożej, Ojca Maksymiliana i obecności cudownego medalika. Jeśli chcesz się podzielić ze mną swoim świadectwem, skontaktuj się ze mną poprzez adres mailowy, który wyświetla się tutaj, a który znajdziesz także w opisie tego filmu.
Przeglądałem także statystyki i okazuje się, że 80% oglądających filmy na kanale Apostolatu Najświętszego Serca nie subskrybuje kanału, czyli nie dostaje powiadomienia o nowych filmach, które pojawiają się tutaj. Jeśli więc cenisz te treści i zależy Ci na tym, aby kult Serca Pana Jezusa był jeszcze bardziej znany również w takich przestrzeniach jak YouTube, to po pierwsze zasubskrybuj kanał, po drugie ustaw dzwoneczek. Jeśli ten film uważasz za wartościowy i obejrzałeś go do końca, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz, udostępnij swoim znajomym. Te wszystkie algorytmy YouTube'a to lubią i dzięki temu ten film dotrze do jeszcze większej ilości osób. A już dziś możesz dołączyć także do Rodziny Najświętszego Serca i otrzymywać od nas cotygodniowy newsletter. Chcę, żebyś wiedział, że w intencji wszystkich osób, które należą do Rodziny Najświętszego Serca, sprawowane są msze święte w każdy piątek. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Święty Maksymilianie, módl się za nami. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.